Jeszcze przez dwa tygodnie, do końca marca, można zgłaszać swoje projekty do realizacji w ramach tegorocznego Konińskiego Budżetu Obywatelskiego. To już czwarta edycja K B O. Tak jak w latach ubiegłych do podziału jest dwa miliony złotych.
W tym roku wnioski składamy do końca marca. Wniosek może złożyć każdy mieszkaniec Konina. Potem one są weryfikowane przez kwiecień, maj i czerwiec i głosujemy tak jak w ubiegłych latach, czyli od pierwszego do dziesiątego września. Od pierwszego do dziesiątego września elektronicznie, a dziesiątego września w czterech lokalach wyborczych.
Projekty można zgłaszać w dwóch grupach, tak zwane duże do miliona złotych i małe do stu tysięcy. W ciągu trzech lat funkcjonowania Konińskiego Budżetu Obywatelskiego zrealizowano już prawie pięćdziesiąt małych projektów i pięć dużych.
Głos, bo to możemy zweryfikować, bowiem zespół, który pracował, pan prezydent Sławomir Borek, a potem poproszę organizacji pozarządowych z jego kierownikiem.
W trakcie realizacji z ubiegłego roku jest kilkanaście małych i dwa duże. Do tej pory na Koniński Budżet Obywatelski samorząd wydał sześć milionów złotych. W ramach K B O powstał między innymi basen szkolny, siłownie plenerowe, sad miejski, budki lęgowe dla jerzyków, samoobsługowe punkty naprawy rowerów, stoły do gry w tenisa stołowego i szachów i wiele innych.
Z satysfakcją stwierdzamy, że Koniński Budżet Obywatelski cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Nie tylko składający swoje pomysły pokazują nam, że to działanie, ten pomysł się sprawdza. Co roku mamy około stu pomysłów, które są zgłaszane w tym konkursie, ale też ilość głosujących co roku się zwiększa. Liczymy, że w tym roku będzie ich jeszcze więcej.
W najbliższą sobotę, osiemnastego marca, w godzinach od dziesiątej do piętnastej w siedzibie Centrum Organizacji Pozarządowych przy ulicy trzeciego Maja odbędzie się maraton pisania wniosków. Będzie tam można między innymi uzyskać poradę, jak właściwie przygotować wniosek, by spełniał wymogi formalne. Zdaniem prezydenta Konina, Koniński Budżet Obywatelski odgrywa ważną rolę w życiu samorządowym miasta.
Była ze wszech miar dobra i ze wszech miar słuszna. Będziemy niewątpliwie kontynuować. Oczywiście po pięciu latach Rada będzie musiała wypowiedzieć się, czy na dalsze pięć lat przeznaczamy pieniądze i jakie. Sądzę, że nie mniejsze niż to jest obecnie, dwa miliony każdego roku.
Wnioski do tegorocznego K B O składać należy w budynku Urzędu Miejskiego w Koninie, Plac Wolności jeden w pokoju trzynaście, w godzinach pracy urzędu, to jest od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Pełen zakres informacji na temat Konińskiego Budżetu Obywatelskiego można znaleźć na stronie w w w kropka k b o kropka konin kropka p l.